Dzień dobry wszystkim, witam was w dniu dzisiejszym. Jestem teraz na spacerze z kim? Z moim małym dzidziem. Tutaj jest w wózeczku Karimek. Chodź tutaj, pokaż się razem ze mną. Pokaż się. Dawno nie robiliśmy takiego wspólnego vloga razem, a teraz będzie wspólny vlog i to będą poniedziałkowe rozmowy przy kawie. Tak, Karim będzie pił ze mną kawę, tylko musimy iść do Five to Go, żeby ją sobie kupić. No i co? Posłuchacie, o czym będę chciał do was poopowiadać w dzisiejszym filmie. Także serdecznie zapraszamy. I tutaj jest mój mały dzić Karim, który będzie dzisiaj postacią główną w tym dzisiejszym filmie. Tak, tak Karimku, tak. Co to chciałeś buzię sobie wytrzeć? Buzię wytrzeć? No super, super. Chodź, idziemy po kawę. Nie wyszliśmy właśnie z kawiarni Five to Go. Tutaj mam taki specjalny uchwyt w wózeczku na kawę. Także kawa jest zakupiona. Karim jest tutaj razem ze mną. Ja przypominam o takiej opcji, że wy też możecie postawić mi taką kawę, klikając opcję wesprzyj. Ona się pojawia pod każdym z filmów na YouTubie, także kto chce, to może. Nie ma musu, jak zawsze. Tak samo jak nie ma musu z oglądaniem tych filmów. Tylko przypominam, że jest taka możliwość. Kawa taka, kupiłem sobie kafe latte. Pan nie miał wydać reszty z pięćdziesięciu lejów. No i, i kawa normalnie kosztuje osiem lejów taka. No i zostawiłem to jakby dwa leje na piwku, bo dyszkę mnie to kosztowało. Także dobra, bo ja już ją zdążyłem skosztować wcześniej. No i co? Idziemy i będziemy teraz opowiadać. No Karinku, zaczynaj ty, zaczynaj vlogować, zaczynasz ty pierwszy opowiadać. No, opowiadasz czy nie? Weź te rączki z buzi, co? Chyba ząbki już zaczynają iść, dlatego tak cały czas gryziesz te łapki, tak? I ślinisz się, bo idą ząbki, tak. Dzisiejszy film, ten odcinek nie będzie długi, bo no, jesteśmy po prostu tak tutaj na spacerze, ale naszła mi gdzieś taka ochota, żeby porozmawiać o tym i powiedzieć właśnie, jak to będzie z Karimem. W tym sensie, jak już jest wychowany, ja już wspominałem gdzieś o tym we vlogach i e, pisaliście mi, że, że dobrze, tak? A chodzi mi o to po prostu, jak go uczymy e, mówić. Oczywiście on jeszcze jest za mały na to, żeby cokolwiek powiedzieć. Czekajcie, muszę tutaj uważać, bo to są wszędzie nie jest nieprzystosowane do spaceru z dzieckiem. Albo nie ma chodnika, albo <laughs> albo po prostu to jak tam nie ma droga, się robi szutrowa. Musimy zawrócić stąd i iść stąd w pierony, tak?
I yy, chciałem porozmawiać właśnie o tym, z tą dwujęzykowością, tak? Dwujęzykowość to jest ważna rzecz. Słowo klucz taka, takie bym powiedział, które po prostu jest bardzo ważne, jest bardzo ważne. Uwaga, Karim, idziemy. I chciałem coś więcej, może parę słów o tym powiedzieć. Także dobra, musimy stąd wyjść i wracam tam, gdzie zaczynaliśmy tego vloga, bo była po prostu fajna alejka, żeby można było pospacerować spokojnie i bez takich, takiego telepotania, tak? Bo teraz go telepocę, zobaczcie. Telepocę mojego małego dzidzia Karimka, bo tutaj nierówne drogi są, także idziemy tam, gdzie zaczynaliśmy. Nie, zwróciliśmy w to miejsce. Tutaj będzie się o wiele lepiej spacerowało, aczkolwiek jest to zatrważające, że w tej okolicy, co <laughs> mieszkamy, to jest jedyna gdzieś taka prosta, to jak tutaj idziemy i tam jest za nami taki odcinek takiej alei, gdzie można spacerować normalnie z tym wózkiem, bo gdzie indziej w ogóle e, to Popeszti Leordeni nie jest przystosowane, ale zresztą w całym Bukareszcie tak to mniej więcej wygląda, także nie jest to odosobniony jakiś region, w którym by tak było. Dobrze. Chciałem powiedzieć coś o tej dwujęzykowości, tak? To jest bardzo ważne i ja powiem w ten sposób, że Anna oczywiście i wszyscy tutaj rozmawiają do Karima po rumuńsku, no bo wiadomo, mieszkamy w tym kraju i oni nie tylko tak, a nie inaczej się do niego będą zwracali i do niego w ten sposób rozmawiają. I ja z kolei cały czas mówię do niego po polsku. Nawet, słuchajcie, jak jestem razem z Aną, jak jestem razem z jej rodziną, <laughs> z jej rodziną to już w szczególności bym powiedział, tak, oni się trochę, znaczy powiem tak, oni mówią, że dobrze, tak, że dobrze, ale nic nie rozumieją, co ja mówię wtedy do małego dzidzia. Nic nie rozumieją, czasami pytają się, są ciekawi, to Anna rozumie dużo po polsku i ona wtedy potrafi gdzieś tam wyjaśnić, o czym ja mówię do Karima, aczkolwiek e, czasami też używam, wiecie jak to jest, no nasz język jest bardzo trudny, nie wszystko też Anna zrozumie e, i czasem ona sama się mnie pyta, co ja na przykład mówię, albo zrozumie coś e, jakkolwiek inaczej, tak, i, i nie jest pewna jakiegoś gdzieś tam kontekstu, o czym ja rozmawiam do naszego syna. Aczkolwiek jeszcze chcę zaznaczyć, że e, to jest właśnie bardzo ważne. To jest tak ważne, żebym ja do niego mówił po polsku. Tutaj nie ma kto do niego mówić w tym języku, tak? To, że spotkaliśmy ostatnio <laughs> ciotkę Martę, moją serdeczną przyjaciółkę i Mariusza, którzy odwiedzili nas z, z okazji uroczystości chrztu, no to nie wystarczy raz na powiedzmy, nie wiem, ileś miesięcy, żeby ktoś do niego jeszcze mówił po polsku. On musi ten język słuchać ode mnie. Jak nie będzie go słyszał ode mnie, to się po prostu nie nauczy. Musi słuchać, jak ja do niego mówię i tylko wyłącznie ja to jestem w stanie zrobić. Tak, Karimku, tak. Poczekajcie chwilkę, bo on tutaj się niecierpliwi. Wyjął sobie tego cumelka, tak? I on sobie tak rusza się, taki jest aktywny tymi rękoma. On sobie wyjmuje sama, później się denerwuje, że, <laughs> że go nie ma, tak? Gdzie ja jestem w tej kamerze? Gdzie jesteśmy? Tu jesteśmy, no. Masz i chodź, idziemy dalej spacerować, mój mały dzidziu. Ja bym chciał, żeby Karim znał właśnie język polski, tak? Jest to ważne i nie tylko gdzieś tam w kontakcie z moją rodziną, z moimi, zwłaszcza gdzieś tam rodzicami, tak, żeby byli w stanie z nim rozmawiać, bo po rumuńsku wiadomo, że moja rodzina nie będzie mówić, po angielsku też nie rozmawiają. No po prostu są gdzieś z takiego pokolenia, gdzie uczyli się tylko tego rosyjskiego, którego i tak nie pamiętają. I oprócz tego angielski im w życiu też do niczego nie był potrzebny, także no nie nauczyli się żadnych języków, tak? Nie nauczyli się, nie, nie są w stanie teraz rozmawiać. Tak samo jest z rodzicami Any, tak? Oni nie znają podstawowych słów tak samo po angielsku, żeby cokolwiek powiedzieć, żeby coś porozmawiać. No są po prostu skazani na to, żeby tylko i wyłącznie mówić po rumuńsku. Musimy tu uważać, tu jest taki znowu stopień. <laughs> A mój mały dziś się tutaj troszkę rozweselił, popatrzcie. Taki rozweselony i tutaj się bawi znowu tym, gdzie tego cumla tak pakujesz? Gdzie go tak pakujesz? Chcesz go wsadzić sobie do tej buźki? Tak? Czy, czy co chcesz zrobić? Czy chcesz ten łańcuch jeść? Cumelka chciałeś, tylko ty jeszcze nie wiesz, jak to zrobić po prostu samemu rączkami. No to dobrze, to sobie go trzymaj, tylko nie wyjmuj. Jak będziesz trzymał ten łańcuch rękoma, to on ci będzie wypadał cały czas. Wiesz o tym? No. Także język polski będzie potrzebny e, właściwie, żeby z nimi porozmawiać, żeby no też mieli jakiś kontakt, tak? Ehm, aczkolwiek nie jest to gdzieś celem samym w sobie. Wydaje mi się, że język polski jest, powinien być taki z natury, e, e, żeby mój syn umiał w nim mówić, żeby umiał się porozmawiać. Z racji tego właśnie, że ja jestem Polakiem, tak? Żeby znał ten ojczysty język. Ja uważam, że on musi go znać i yy, oprócz tego, kto wie, co, mu, co w życiu będzie, co w życiu też nastąpi, tak? Ja nie wiedziałem, że język polski da mi możliwości takie, żebym ja pracował w kraju, jakim jest Rumunia. E, okazuje się, że jest więcej gdzieś tam krajów, które sprawiają, że język polski Ponieważ jest trudnym językiem, ponieważ nie jest takim oczywistym jak angielski czy jakieś inne, którego uczą się wszyscy, no to raczej muszą go znać osoby, które są właśnie z tego kraju, tak jak ja. I daje to perspektywy, daje to też możliwości. Ja nie twierdzę, że Karim musi pracować tak jak ja mm, pracuję teraz. Będzie robił właściwie co chce, byleby nie był dwoma, e, dwoma z postaciami, które wykonują mm, pewne zawody. Pierwsze, żeby tylko nie był księdzem, aczkolwiek tutaj księża w Rumunii, e, oni mogą być po ślubie, nawet muszą być, tak, i żeby pełnić taką służbę w kościele, ale nie chcę, nie chcę, broń Boże. I nie chciałbym drugi zawód, żeby Karim był policjantem. No to po prostu, po prostu te, to, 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 te dwa odpadają. No odpowiada, odpadają z różnych pewnych względów, to nie jest gdzieś teraz na temat tego vloga. Tak mi się po prostu wydaje i <laughs> będę robił wszystko, żeby go odwlec od takiej decyzji, żeby pracował jako jedna z tych osób, jako jedna z tych postaci, jakim są właśnie zawody księdza, czy też, czy też policjanta. Tak, Karimku? Ty nie możesz być ani jednym, ani drugim, bo po pierwsze, ani świętym nie jesteś i nie będziesz. No, a po drugie, dawaj tutaj, proszę. A po drugie, a po drugie, dobrze wiecie, co ja sądzę o policji. <laughs> Tak, Karim? I czas na kawkę razem z moim małym Karimkiem. Tak? Chcesz troszkę? Chcesz łyczkę? <laughs> Jak się patrzysz, mój mały dzidziu. Ty to byś zrobił taką kupę po tej kawie, że nie wiem, no. No, dobra. Pijemy i idziemy dalej tutaj. I zanim ktoś napisze komentarz, że najgorzej jest właśnie planować przyszłość dziecku, ja nie będę planował Karimowi przyszłości. Będę chciał mu umożliwić, żeby był ukierunkowany na coś, żeby po prostu było mu łatwiej zdecydować, co chce robić może w życiu. Chciałbym, żeby, żeby po prostu, nie wiem, spróbował różnych rzeczy, żeby spróbował gdzieś się odnaleźć. Ja byłem dobrze wychowany, bardzo dobrze przez moich rodziców. Ja nie mogę niczego złego powiedzieć, ale, ale gdzieś w tym wszystkim może, tak jak opowiadałem, jakie były te czasy, tak, że no dzieci wtedy inaczej były mm, chowane i tak dalej, wszystko inaczej wyglądało, to też w tym sensie to było, że no ciężko było, nie wiem, czuć, że będę, będzie możliwość ukierunkowania na coś, co by się chciało robić w przyszłości. Ja nie wiedziałem i tak jak opowiadałem wam, że poszedłem do tego technikum e, mechanicznego, bo gastronomiczne wydawało mi się, że to jest obciach, żeby iść tak. I To był największy błąd życiowy, że ja poszedłem do takiej szkoły, także e, nie wiem, może powinienem skończyć szkołę zasadniczą, a nie tak na, na siłę też, bo wtedy wiecie co, też było przekonanie takie, że e, no im lepsze wykształcenie, tym lepsza gdzieś praca, tak? I że szkoła zasadnicza na przykład, która uczyła faktycznie w tamtych czasach zawodu, to no to się traktowało, że tam idą największe głąby gdzieś do tej zawodówki, jak już ktoś po prostu ma same niedobre oceny w szkole i że to jest właśnie dla takich nieuków szkoła zawodowa, żeby się nauczyli właśnie jakiegoś zawodu, bo <laughs> bo no tak to było traktowane, tak? Bo nie stać ich na to, żeby iść do lepszej szkoły, do jakiegoś liceum, technikum, a później iść na studia. Kiedyś studia to był taki naprawdę wyznacznik, o, to ktoś ma wykształcenie, ktoś jest magister i tak dalej. Później powstały te jakieś inne prywatne y, uczelnie, tak jak ja skończyłem y, tą szkołę, Wyższa Szkoła Informatyki, tak, na zarządzaniu i marketingu w Krakowie. No i co? I generalnie powiedziałem już to niejednokrotnie, że te stu- studia to nic mi właściwie takiego nie dały, aczkolwiek przyniosły jeden pozytywny efekt, a mianowicie taki, że tutaj w Rumunii jak jestem, to oni się mnie pytają w każdej jednej pracy jakiś dyplom, czy mam dyplom ze studiów. No i jakiekolwiek by te studia nie były, nawet jak to jest ten licencjat, to jest to gdzieś pomocne tutaj właśnie w Rumunii, a nie w Polsce. Tym dyplomem w Polsce mogę sobie podetrzeć tyłek, on nic nie jest tam warty, nikt mnie nigdy w życiu nie pytał o ten dyplom e, i, i po prostu ten, no, mogłem pokazać jakikolwiek dyplom, czy z technikum, czy ten, jak pracowałem w tych moich pracach gównach, tak? I nikogo to nie obchodziło, że ja skończyłem, czy robiłem w ogóle te studia, jak jeszcze byłem wtedy na roku i, i się uczyłem, studiowałem, edukowałem. Nikogo to, słuchajcie, wtedy nie obchodziło. Także tak to jest. Ja nie będę ingerował w Karima, na pewno nie, ale tak jak mówię, będę chciał, nie wiem, no może ja i Jana oczywiście, no nie mówię, że tylko ja sam, tak, ale żebyśmy byli w stanie mu gdzieś tam pomóc, nie wiem, odnaleźć się, kim chciałby być, co chciałby w tym życiu robić, żeby mu było łatwiej, żeby może miał gdzieś sprecyzowane, do jakiej szkoły by chciał pójść, tak, no i tak dalej, tak. Zobaczymy, jak to będzie. Życie jest bardzo zaskakujące, nie wiemy, dziś jesteśmy tu, jutro możemy być gdzie indziej i wszystko się, słuchajcie, może zdarzyć, także nie wiem, na dzień dzisiejszy nie można robić jakiejś deklaracji, nie można być niczego pewnym siebie, tak. Zobaczymy, po prostu wszystko wyjdzie w tak zwanej praktyce. Co jest, Karimku? Co ty tak ten? Ale muszą ci iść te zęby, bo się tak, tak bierzesz te ręce do tej buźki, tak bierzesz te ręce do tej buźki, no. Tak bierzesz?
No coś. No proszę, tutaj. No proszę, no proszę. Uważaj, no ale nie denerwuj się. Nie denerwuj się, <laughs> rączki tutaj. Rączki tutaj. Mój mały dzidzie. Mój mały dzidzie, tak? Taki mój mały dzić, taki kochany. Jeszcze wam go pokażę z bliższa troszkę. Proszę bardzo, tutaj jest Karim. Dzisiejszy bohater dzisiejszego filmu, dzisiejszego odcinka. Jakim jesteś dzidziem, grzecznym. Zachęć wszystkich widzów, żeby subskrybowali ten kanał, żeby dawali łapki w górę. Mm. Tak, pięknie zachęciłeś, cieszę się bardzo. Ślicznie to zrobiłeś. Dobra, chyba będziemy wracać pomału z tego spaceru, co? Dobra, chodź, idziemy. Powiem wam w ten sposób, że nie wiedziałem dzisiaj, zaczynając ten odcinek, co można tutaj gdzieś powiedzieć tak do końca. Miałem jakiś gdzieś zarys tego, co będzie w tym filmie, o czym będę opowiadał, ale gdzieś pewne rzeczy wyszły ze mnie spontanicznie, żeby tutaj opowiedzieć nawet o tym gdzieś w przyszłości, o tym, co mógłby robić Karim i tak dalej. I yy, nie planowałem tego, że tak w ogóle będę akurat opowiadał, mówił. Myślałem, że ten film będzie dużo krótszy. Oczywiście wychodzi, że będzie miał swoją długość gdzieś tam, yy, ale nie, nie będzie taki bardzo przesadnie długi, jak niektóre filmy, jak się rozgadam, jak gdzieś tam zacznę opowiadać do was. On będzie taki średni, także no już idziemy, już Anna nas tam woła przez okno, także będziemy wracać do domu. No i tyle, słuchajcie, właściwie, tak? Także myślę, że film ciekawy, e, gdzieś warta e, sytuacja do dyskusji, żeby poopowiadać, żeby powiedzieć właśnie, jak to jest z tą językowością, z nauką tych języków. Musimy uważać, bo jedzie tutaj samochód. No i co? I myślę, że mogło to gdzieś być interesujące. Rozwinąłem troszkę ten temat, bo wtedy jak opowiadałem w jakichś innych vlogach, no to tylko wspomniałem gdzieś tam w jednym czy w dwóch zdaniach, że Karim będzie się po prostu uczył e, polskiego, no i oczywiście rumuńskiego, aczkolwiek jest jeszcze, e, jestem przekonany wręcz, że inne języki też będą wchodziły w grę w zależności od potrzeby. No raczej na pewno będzie to język angielski, no i kto wie, czy jeszcze nie jakiś inny. Także tyle z mojej strony. Słuchajcie, drodzy widzowie, wracamy już do domu, bo dziś zaczyna coś już być markotny, wystarczy nam tego spaceru. Nagrywam ten odcinek przed moją pracą. Dzisiaj jest poniedziałek, jak go, jak go oglądacie, także yy, skomentujcie. Skomentujcie, oprócz komentarza zachęcam was oczywiście do subskrypcji tego kanału, dawajcie łapki w górę. No i możecie też udostępnić, czy ten film, czy jakiś inny, który oglądacie. Będzie mi miło, żeby się niosły w otchłaniach YouTube'a. Tyle z mojej strony. Żegnamy się razem z wami. No i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa. Pożegnaj się jeszcze z widzami, Karimku. Pożegnaj się, no. Powiedz jeszcze do widzenia wszystkim. Tak, do widzenia. Tak w szkole dzieci mówią. My tak mówiliśmy, do widzenia. <laughs> No pokaż, chcesz tego? Chcesz tego? Dytka, czy jak to się tam mówi? Masz córka? Dobra, chodź. Idziemy teraz do domku. Paweł, papa. Definitywnie. Żegnamy się. Do zobaczenia widzowie w następnych filmach.